Przedsiębiorco z Legionowa i okolic, jeżeli szukasz nowych doświadczeń... Nowych doświadczeń. Poczekaj. Przedsiębiorco z Legionowa i okolic, jeżeli szukasz ciekawych kontaktów biznesowych, chcesz pozyskać środki na rozwój swojej działalności oraz spotkać przedstawicieli zusu, Urzędu Skarbowego, PARP-u czy innych instytucji, to już czwartego listopada, tu za nami. Artur, co będzie się działo?
Przed nami cztery inspirujące debaty, wspólny lunch, kawa. Dawno nie było tak dużego i ciekawego wydarzenia w naszym mieście, w Legionowie, dla biznesu. Warto się pojawić, zajrzeć choć na chwilę. Zapraszam.
A ja tylko dodam, że to wszystko jest bezpłatnie, ale słuchajcie, należy się zarejestrować, więc zostawiamy Wam link w komentarzu. No i do zobaczenia czwartego listopada. A gdzie, Artur, pokażmy.